Witam wszystkich serdecznie. Mamy już siedemnastą trzy, także zaczynamy. Temat dzisiejszego spotkania: pary innowatorów, szukanie przełomowych rozwiązań w biznesie. Bliżej, tak? O, teraz? Blisko i głośno. E, właśnie, proszę o wyrozumiałość, to moje pierwsze wystąpienie przed tak liczną publicznością. E, to jest wy- mega wyjście z... <laughs> Tak, duże wyjście z mojej strefy komfortu. Z natury jestem samotnikiem, takim pustelnikiem trochę. Tak, także, ale mam coś ciekawego dla was do przekazania. Myślę, że wiele osób będzie chciało się z tym zapoznać, przetestować te rozwiązania i dlatego wychodzę tutaj do was, żeby się z tym podzielić. Pary innowatorów. Wcześniej nazywałem to parami mastermind. Jeszcze wcześniej spotykałem się często z przedsiębiorcami, głównie z Akademii Biznesu, przy grupach mastermind. I zaraz chwileczkę powiem, na czym to wszystko, wszystko polega. Jeśli chodzi o pomaganie innym poprzez pary innowatorów, to tak naprawdę pomagając innym, pomagamy sobie. Ostatnie, w piątek miałem spotkanie, wdrażałem jednego ze wspólników i okazało się, że rady, które przekazywałem dla tej osoby, to było coś, co było mi potrzebne i o czym już dawno zapomniałem. Także czasami będzie tak, że spotykacie się w parach i w pewnym momencie osoba, która ma jakieś wyzwanie, doradzacie jej, macie jakieś fajne pomysły i za chwilę patrzycie, że to są akurat pomysły dla was, wystarczy je troszeczkę zmodyfikować. Czyli odnosimy tutaj korzyści w dwojaki sposób, tak? Jeden sposób jest taki, że partner faktycznie poda nam jakieś rozwiązanie, naprowadzi nas na jakiś nowy trop, a drugi jest takie, że często jesteśmy postawieni w takiej sytuacji, że musimy znaleźć jakieś rozwiązanie, angażujemy się bardziej dla partnera, niż byśmy zaangażowali się dla siebie i wówczas rzeczywiście dochodzimy do tych przełomowych rozwiązań. Na początku powiem o problemach i wyzwaniach, z którymi spotykały, spotykali się uczestnicy na przestrzeni lat, kiedy prowadziłem spotkania grup mastermind, spotkania par mastermind, zarówno online, na żywo. Często zobaczycie, że podobne wyzwania, podobne problemy macie w swoich firmach, w swoich przedsiębiorstwach. Później powiem troszeczkę o korzyściach ze szkolenia. Opracowałem ostatnio takie szkolenie o tym samym tytule, czyli pary, pary innowatorów.